To odznaczenie pielęgniarki mogą otrzymać tylko raz w swojej karierze zawodowej. Mowa o Benemeritus, słusznie zasłużony. Kolejne dwie pielęgniarki z Polkowickiego Centrum Usług Zdrowotnych zostały odznaczone.
Od 20 lat pracuję w punkcie szczepień. No jest to taki specyficzny gabinet, no niestety stres i lęk towarzyszy pacjentom. Moim zadaniem jest, żeby rozładować tą atmosferę, żeby pacjent czuł się bezpiecznie, żeby był zaopiekowany i mimo wszystko wyszedł z gabinetu uśmiechnięty, bo jest to dla mnie wtedy największa nagroda.
W przypadku pani Magdaleny wybór zawodu to kontynuowanie tradycji rodzinnej.
Moja mama jest pielęgniarką, ciocia jest położną, więc ten zawód nie był mi obcy. Zawsze chciałam być pielęgniarką, nie wyobrażam sobie, żebym mogła robić coś innego. No, praca z pacjentem to jest coś, co po prostu kocham.
Cieszę się bardzo, że to już kolejny rok, w którym pielęgniarki i położne zostają wyróżnione w ten sposób. Mam nadzieję, że to nie koniec, że będą w kolejnych latach kolejne panie, bo personel jest pracowity, bardzo oddany i jeszcze raz gratuluję tego wyróżnienia, bo jeżeli można je otrzymać raz w życiu, to jest to ukoronowanie tej ciężkiej pracy, którą panie wykonują na co dzień.
Aby otrzymać wyróżnienie Benemeritus, trzeba w zawodzie przepracować co najmniej 10 lat.
Od 12 roku życia tak mi się marzyło być pielęgniarką. Nikogo w rodzinie nie mam z medycyną związanego, po prostu tak no bardzo mi się podobało, że można coś zrobić dla kogoś i przy tym no, czuć się takim spełnionym, no można powiedzieć. Nie? U nas na oddziale jakby panie same przyszły, zobaczyły, no to my staramy się stworzyć taką atmosferę rodzinną. No, wiadomo, ci pacjenci, którzy do nas trafiają, no to jest ich drugi dom, nie? I czasami zdarzają się takie sytuacje, że my jako personel jesteśmy lepiej traktowani niż rodziny, bo do nas się przytulają. No, do każdego pacjenta trzeba podejść tak indywidualnie.
Odkąd wyróżnienie jest przyznawane, czyli od 2016 roku, otrzymało go 18 pielęgniarek z PCUZ.
I nasza Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych, Okręgowa Rada generalnie podjęła taką decyzję i od tego roku każda placówka medyczna może, każdy kierownik, naczelna pielęgniarka, dyrektor do spraw medycznych czy kierownik zakładu może wytypować taką pielęgniarkę. To odznaczenie Benemeritus, słusznie zasłużony, Ma na celu uhonorowanie i wyróżnienie pielęgniarek i położnych, wiadomo, za ich profesjonalizm, za ich postawę społeczną, zawodową, no i oczywiście za etykę. To jest etyka zawodowa jest bardzo ważna i upowszechnianie tej etyki zawodowej, bo wiadomo, to podejście do pacjenta, tak jak mówiły koleżanki, ta empatia do ludzi, do starszych, do młodszych, to jest bardzo ważne.
Do pewnych zawodów, a zawód pielęgniarki położnej to szczególny zawód zaufania, nie wiem, powołania, serca, charakteru. No, trzeba mieć specyficzną osobowość, żeby ten trudny zawód wykonywać.
Odznaka Benemeritus przyznawana jest przez Dolnośląską Okręgową Izbę Pielęgniarek i Położnych we Wrocławiu za wyróżniającą postawę zawodową, upowszechnianie i przestrzeganie zasad etyki zawodowej, a także wzorowe wykonywanie obowiązków zawodowych. Przypomnijmy, że w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych pracuje 65 pielęgniarek. Studenci z Polkowic świętowali. Po pięcioletniej przerwie uczelnia Jana Wyżykowskiego wznowiła organizację juwenaliów. Tym razem w formie pikniku rodzinnego na pięknych terenach za pałacem w Suchej Górnej. Było ognisko, malowanie twarzy, atrakcje sportowe. Każdy znalazł dla siebie coś interesującego. Przez cały czas trwania pikniku w tle grała muzyka, która umilała wszystkim czas. Chętni mieli możliwość zwiedzania pięknego pałacu w Suchej Górnej.
Postanowiliśmy, że powrócimy do tej wspaniałej tradycji. Dzisiaj właśnie połączyliśmy juwenalia z piknikiem rodzinnym, ponieważ wielu naszych studentów to są już osoby pracujące, tak, które już jak gdyby parę lat temu skończyły maturę, tym samym, żeby mogły jak gdyby mile spędzić czas też ze swoimi kolegami i koleżankami, wykładowcami. To oczywiście również tutaj zaprosiliśmy ich z całymi rodzinami i tym samym jak gdyby program został dostosowany jak gdyby do tych rodzin.
Uczelnia Jana Wyżykowskiego kształci blisko 700 studentów. Najbardziej oblegane kierunki to techniczne. Nowym jest psychologia.
Górnictwo jest naszym flagowym kierunkiem, ale również jak gdyby uczelnia rozwija się w tym kierunku, ażeby też tą drugą bardzo silną nogę były nauki społeczne. Stąd też wystąpiliśmy w tamtym roku z wnioskiem o otworzenie kierunku psychologia, co nam się udało. Tak? Pierwszy rok już kończy, oczekujemy, że tych studentów będzie coraz więcej. Również zarządzanie jest niezmiernie istotne, ponieważ no, inżynierowie to jest, no, dbają jak gdyby o rozwój techniczny firmy, oczywiście nabywają też umiejętności społeczne, ponieważ no, muszą też umieć zarządzać swoimi pracownikami, ale jednak organizacje też potrzebują, że tak powiem, taki ścisły sztab ludzi, tak, którzy wskazują kierunek i tych również kształcimy.
Dla mnie najważniejszy był kierunek zarządzanie kadrami i marketing. No i język niemiecki, a tylko ta uczelnia w okolicy oferuje taką możliwość.
Zależało mi na kadrach, to jest kadry i marketing, zarządzanie, także naprawdę fajny kierunek. Poza tym ja jestem zaskoczona jakością Jakością w ogóle pracy uczelni, standardy, jakie uczelnia spełnia. Jestem zaskoczona tym, że wykładowcy to jest taki naprawdę wyższy garnitur do naszej dyspozycji.
Czasy się trochę zmieniły, natomiast juwenalia pozostały. W jakiej formule studenci wybiorą swoją formę zabawy, to jest wszystko zależy od studentów. Jak dobrze wiemy, czy starszy, czy młodszy student, na czas juwenaliów otwiera mu się specjalna część w głowie, która mówi juwenalia, więc wtedy wymyśla, jak się będzie bawił. Każda forma zabawy dla studentów jest dobra.
Impreza miała na celu integrację społeczności akademickiej, studentów, absolwentów, wykładowców. Przypomnijmy, że UJW kształci na poziomie inżynierskim, licencjackim oraz magisterskim. Z nami bezpieczniej. Pod takim tytułem odbyła się 16. edycja konkursu. Organizatorami była Polkowicka Straż Miejska z miejskimi służbami mundurowymi. Do rywalizacji przystąpiły reprezentacje 12 szkół podstawowych z całego powiatu polkowickiego.
Z nami bezpieczniej dlatego, że oprócz Straży Miejskiej zaangażowane są wszystkie służby i z roku na rok staramy się też poszerzać tę ofertę. W związku z tym nawet to, co dzieje się w tej chwili za moimi plecami, czyli pokaz udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej przez ratowników z jednostki ratownictwa górniczego z Zakładów Górniczych Rudna.
Jesteśmy razem wspólnie z policją, innymi służbami. Dzieci dzisiaj poradziły sobie wyśmienicie. Wszystkie konkurencje przebiegły w sposób prawidłowy, bardzo szybko. Najszybsza chyba szkoła, z tego co zdążyłem zauważyć, była szkoła podstawowa z Rzeczycy. Serdecznie im gratulujemy takiego wyniku. Naprawdę widać tutaj, że dzieci też angażują się poza szkołą jako młodzi strażacy i też było to widać dzisiaj podczas tych konkurencji.
Uczniowie rywalizowali w 8 konkurencjach w 3 kategoriach wiekowych, byli więc uczniowie klas 4-6.
Pierwsza z nich to jest tak zwany konkurs teoretyczny, w którym uczestnicy rozwiązują quiz związany z bezpieczeństwem. Tam jest około 40 pytań, na które dzieci muszą odpowiedzieć. Kolejny to jest rysowanie znaków drogowych, czyli sprawdzamy znajomość znaków drogowych, w jaki sposób poruszają się po naszych ulicach i drogach. Kolejna rzecz to jest oczywiście strażacki tor sprawnościowy, który się cieszy bardzo dużą popularnością wśród dzieci. Kolejna rzecz to konkurs praktyczny udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Na to zwracamy bardzo, bardzo duży nacisk, organizowany przez Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych i właśnie ratowników górniczych. Kolejna stacja to była stacja konkurs strzelecki, strzelectwo laserowe dla bezpieczeństwa, organizowane przez Polkowickiego Skorpiona. Mamy miasteczko rowerowe organizowane przez Komendę Powiatową Policji.
Braliśmy udział na torze rowerowym.
Było trudno?
Trochę.
Na czym polegało zadanie?
Zadanie polegało na tym, żeby przejechać na rowerze tor, na którym były drabinki i slalomy i podobne i nie popełnić błędu. I cześć na czas było.
Łatwo było, zająłem pierwsze miejsce, miałem najlepszy czas, 21 sekund, najszybciej. No, trochę mi przeszkodziło drabinki.
Jest rowerek i siadało się na niego i był taki tablet, gdzie liczyło sekundy, max i wychodziły na samym końcu wyniki, gdzie było tylko 10 sekund i wyszło mi 477.
Uczestniczyłam w zadaniach z pierwszej pomocy. Mieliśmy ustawienie pozycji bocznej i numery alarmowe. Odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania dobrze.
Jako drużyna braliśmy udział, jeździliśmy na trenażerach i na tor przeszkód strażackim byliśmy.
A na czym polegał ten tor przeszkód?
Było wlewanie wody do dziury, wrzucanie piłek, niesienie węży. Bardzo fajnie, bardzo mi się podobało.
Dla uczestników organizatorzy przygotowali konkurencje teoretyczne, ale przede wszystkim praktyczne. Największą ilość punktów zebrali uczniowie reprezentujący Szkołę Podstawową nr 2 w Polkowicach.
Były trudne, ale bardzo dużo się uczyliśmy też wspólnie, więc dobrze nam poszło.
A kto wam najbardziej pomagał w przygotowaniach?
No nasz pan Rysiu bardzo nam pomagał. Mieliśmy wspólne spotkania, ale też oczywiście każdy w domu się uczył indywidualnie.
Na drugim miejscu byli reprezentanci Szkoły Podstawowej w Buczynie z gminy Radwanice i SP1 w Polkowicach. Impreza odbyła się w Polkowickiej Jedynce.